Witajcie, moi drodzy, w dziewiątym już epizodzie z Luźnego Przeglądu. Dzisiaj mamy na deskach naszego programu, że tak powiem, grę Blendimals. Na samym początku już możemy sobie wybrać język. Głos oczywiście wyłączymy. O tej grze wiem tylko tyle, że mieli się blenderem zwierzęta. Tyle zdążyłem wyczytać. Nie grałem jeszcze w nią. Także zaczniemy sobie na pierwszym poziomie. Blend, click, hold. Aha. No spoko. What the fuck? A, tu jest. Mhm. Dobra. Żeśmy, że tak powiem, pierwszy poziom przeszli. Sterujemy jedynką, dwójką lub trójką. Trójka to chyba jest zatrzymanie. No, przeszliśmy drugi poziom. Powiem szczerze, tak trochę dziwnie. <laughs> Troszkę dziwna ta gra. Myślałem, że to będzie coś. Fuck.
No mielisz. Fuck, game over. No okej. Pozwólcie mi wrócić. Hello. Restart. Nie no, pomysł na grę, jeżeli o to chodzi, to jest tak w miarę jeszcze okej, nie? Ale kurwa, wykonanie? Kurde. Będziemy musieli się tutaj na tym ciulstwie zatrzymać. Nie! Fuck! Nie da się tutaj kuźwa odwrócić tym gnojem. No niby przeszliśmy, ale sam nie wiem, co mam powiedzieć na temat tej gry. Jeszcze raz. Nosorożec i kret. Fuck. Rozpierdziela mnie w ogóle. <laughs> Nie, to muszę, po prostu muszę, następną grę, jaką wybiorę, muszę po prostu, że tak powiem, kuknąć przed samym nagraniem, bo to nie ma sensu. Także moi drodzy, oczywiście link do pobrania gry oraz opis gry znajdziecie pod tym filmem. I ja się z wami już żegnam. Cześć.